Witajcie, dzisiaj pokażę Wam ciekawą myszkę bezprzewodową, która jest jednocześnie bardzo tania. Jest to Marvo M siedemset dwadzieścia dziewięć W, czyli myszka bezprzewodowa, która oficjalnie jest wyceniona na sześćdziesiąt siedem złotych, więc bardzo niewiele. W sklepach można ją kupić także w okolicach właśnie siedemdziesięciu złotych, dlatego można powiedzieć, że bezprzewodówka na każdą kieszeń. A co w tej cenie dostajemy, jak ta myszka sprawdza się w praktyce, tego wszystkiego dowiecie się dzisiaj. Tak więc zapraszam Was do oglądania, zaczynamy! Dzisiaj mamy kolejny produkt od Marvo, tym razem jest to myszka bezprzewodowa M siedemset dwadzieścia dziewięć W, myszka niedroga, ponieważ da się ją kupić nawet za siedemdziesiąt parę złotych, tak więc można powiedzieć mysz bezprzewodowa na każdą kieszeń, ponieważ na ogół myszki bezprzewodowe takie w miarę porządne to jest wydatek przynajmniej stu pięćdziesięciu złotych. Natomiast przy tej cenie nie należy spodziewać się także precyzji myszek za te właśnie sto pięćdziesiąt czy więcej złotych. Mamy diody R G B i sensor jest tutaj określony jako optical laser. Nie jest dokładnie podane, co to tutaj jest za konstrukcja. I wartości D P I to osiemset, tysiąc dwieście, tysiąc sześćset, dwa tysiące czterysta, trzy tysiące dwieście i cztery tysiące osiemset. siedem przycisków. Jest napisane, że przełączniki pod przyciskami głównymi wytrzymują dziesięć milionów kliknięć. Zasięg do dziesięciu metrów. Wbudowana bateria siedemset miliamperogodzin, metr sześćdziesiąt przewodu, wtyk U S B typu C. No i jest odbiornik do tej myszki. Częstotliwość próbkowania do pięciuset herców, więc dobrze, że nie mamy tutaj na przykład stu dwudziestu pięciu ani dwustu pięćdziesięciu, tylko troszkę więcej. No i jest deklarowane, że ta myszka powinna wytrzymać do dwudziestu godzin na pojedynczym ładowaniu, więc całkiem sporo. Oczywiście jak na myszkę tak niedrogą, mamy w zestawie naklejkę, oryginalną instrukcję oraz wersję spolszczoną. Oczywiście tego typu myszkę ładujemy przewodem dołączonym do zestawu. Jeśli by się Wam zapodział, jest to zwykły przewód U S B na U S B typu C, więc jak macie smartfona z U S B typu C, no to można sobie też skorzystać. No jak myszka by miała słabą baterię, można oczywiście podłączyć, jednocześnie ładować i grać. Działa też po prostu przewodowo jak trzeba. W zestawie jest tego typu odbiorniczek, który musimy do komputera zainstalować. Od spodu myszka wygląda tak: cztery ślizgacze i włącznik, wyłącznik oraz widać ten sensor. Natomiast uwaga, zobaczcie, tutaj jest taka pułapka w postaci folii na ślizgaczach. Ja zawsze staram się o tym wspominać, jak jest folia. Niektóre myszki mają foliowane, niektóre mają niefoliowane, różnie to bywa. Jeśli nie jesteście w stanie wizualnie zobaczyć, czy jest folia, ja już mam taką wprawę, że od razu widzę, że jest folia. Natomiast jeśli nie wizualnie, to wystarczy dotknąć gładziutko, a tutaj palec się zatrzymuje. No i widać to także po ślizgu. Taka myszka z folią będzie się bardzo opornie i leniwie przemieszczała. Jak zdejmiecie te wszystkie zabezpieczenia, ja do tego używam paznokcia, możecie też delikatnie skorzystać z jakiegoś na przykład nożyka niewielkiego, natomiast Należy uważać, żeby nie uszkodzić samych ślizgaczy. I dobra, wszystkie zdjęte. Teraz ta myszka się przemieszcza tak jak trzeba, a wydaje mi się, że jest dość ciężka. No, ma w końcu wbudowaną baterię, więc zważmy. I waga moja pokazuje sto osiem gramów, tak więc myszka dość słusznej wagi. A dokładne jej wymiary już Wam podaję, to jest sto dwadzieścia cztery na siedemdziesiąt jeden na czterdzieści trzy milimetry. No i waga podana sto siedem, u mnie było sto osiem, więc praktycznie jest to samo. No i myszka wyprofilowana wyraźnie pod gracza praworęcznego. Mamy elementy LEDowe, to są właśnie te takie przezroczyste plastiki. Tutaj jest całkiem ok tworzywo na topie. Po bokach nie mamy żadnych gripów, wzorków ani gumowania. Natomiast jest taka półeczka, żeby kciuk tu sobie spoczął, żeby było wygodniej. Od przodu mamy to gniazdo do ładowania. Myszka, jak widzicie, jest bardzo wysoka. Od tyłu wygląda tak i drugi bok wygląda tak. Tak więc mamy sporo przycisków, bo dodatkowy tutaj dwa boczne, przycisk do D P I, rolka, która działa precyzyjnie, działa też jako przycisk i przyciski główne. Natomiast jak ją sobie włączymy, no to ożywają te diody. I żeby myszka działała, wystarczy ten odbiornik do komputera włożyć i to wszystko. Jak widzicie, myszka ma ciekawy kształt, jest średniej długości, natomiast jest dość wysoka i mamy także wyprofilowany kształt pod gracza praworęcznego, wyraźnie opadającą sylwetkę. I sprawdźmy, jak klikają te poszczególne przyciski. Mamy tutaj ten przycisk dolny, działa on tak. Takim dość wyraźnym oporem. Teraz te dwa boczne. Ten z tyłu lżej, bardziej się zapada. Ten z przodu bardziej intensywnie. Następnie przycisk na topie. Dość twardy, intensywny klik. Teraz rolka, która troszeczkę wystaje, jest duża. Przewija się precyzyjnie i działa dość lekko jako klik. No i przyciski główne. Lewy. Dość twardo i dość duży skok. Prawy również twardy. Troszkę mniejszy skok, ponieważ ten przycisk jest bardziej wyprofilowany i jest po prostu troszkę niżej, dlatego uczucie może być trochę inne. Nie mamy co prawda software'u i D P I musimy na czuja tutaj po ilości klików wyczuć, natomiast sprawdźmy. osiemset. Na podkładce miękkiej interpolacji nie ma. Teraz jest tysiąc dwieście, tysiąc sześćset, dwa tysiące czterysta, trzy tysiące dwieście i cztery tysiące osiemset. No, jak widzicie, interpolacji brak. Samo na podkładce twardej te same wartości. sześćset, dwa tysiące czterysta, trzy tysiące dwieście i cztery tysiące osiemset. Tak więc pod tym względem jest przyzwoicie. Natomiast jak jest pod względem precyzji ruchu, zostajemy na podkładce twardej, czyli podkładka szybka. No mamy tutaj częściowy angle snapping. Jak się przyłożymy, to da się taką prościutką kreskę narysować. Więc angle snapping jest, precyzja jak na razie przy niższych wartościach jest ok, przeskoczę na tysiąc sześćset. No też czuć lekką akcelerację. Teraz będzie trzy tysiące dwieście, No, duży angle snapping też wchodzi. No, zobaczcie. Natomiast jakość ruchu jest całkiem ok i maksymalna rozdzielczość. Nawet tutaj jakichś takich mega dużych spadków precyzji nie ma, więc została ta precyzja dobrze dobrana. A zobaczcie, jaki duży angle snapping. Wracamy na powierzchnię miękką, czyli teoretycznie lepszą dla takich sensorów. Ruch tutaj jest bardziej wolny i bardziej precyzyjny. osiemset ok. Poza tym angle snappingiem teraz mamy tysiąc sześćset. Jakiejś tragedii nie ma. trzy tysiące dwieście. Całkiem ok. I maksymalne cztery tysiące osiemset. Lekka akceleracja się pojawia, ponieważ ten ruch nie jest idealnie płynny, to na pewno. Natomiast jakiejś tragedii nie ma. No i myszka wyciąga tutaj do pięciuset herców, jak widzicie, więc też pod tym względem nie jest źle. A jak wypada lift off distance? No jest wysoki, ponieważ na dwóch płytach jeszcze działa, czyli jest to zapewne około trzech milimetrów, bo na trzech nie działa. I na twardej podkładce to samo, na dwóch jeszcze działa, na trzech już nie. No i czas na testy w grach. Zaczynać będziemy od rozdzielczości osiemset D P I. Sprawdźmy. Powiem Wam tak, da się pograć, natomiast jakiejś super precyzji tutaj nie uświadczymy. Zobaczymy troszkę wyższą, przełączymy się na tysiąc sześćset. Niestety muszę liczyć kliknięcia, ponieważ nie ma tego wskaźnika. tysiąc sześćset to już szybki ruch. Natomiast gładkość tego ruchu nie jest taka jak w myszkach topowych. Teoretycznie wszystko weszło w cel, natomiast uczucie jest jednak troszeczkę inne niż przy takich myszkach za sto pięćdziesiąt czy dwieście złotych. Natomiast jak na tak niedrogą bezprzewodówkę, jak na razie to jest naprawdę nieźle. Jeśli chodzi o szybkie obroty, na niskich czy na osiemset nie ma żadnego problemu. Możemy się dynamicznie za siebie obrócić. Natomiast na tysiąc sześćset ten obrót już jest dużo szybszy, ale też jest jeszcze w miarę ok precyzja. Natomiast idąc już na trzy tysiące dwieście, to mam wrażenie, że ta precyzja nie do końca jest taka jak trzeba. Na maksymalnym D P I no to już niestety ta myszka nie działa zbyt płynnie, za bardzo to wszystko przeskakuje. Raczej tych wyższych D P I po prostu nie polecam. Jeszcze Wam pokażę, do czego służy ten dodatkowy boczny przycisk. Opisany jest on jako Double Fire, więc sprawdźmy. Jeśli strzelamy przy pomocy lewego przycisku myszki, to możemy spamować, a w broniach, które mają tryb Auto Fire, wystarczy trzymać, żeby strzelać. Natomiast zobaczcie, jak to wygląda przy pomocy tego przycisku.
Przy broniach jednostrzałowych, niepowtarzalnych, faktycznie tutaj mamy double fire. I teoretycznie sprawia to, że jesteśmy w stanie opróżnić magazynek troszkę szybciej niż klikając lewy przycisk. Zobaczcie. Tyle czasu mi to zajęło, a teraz tym double fire'em. Natomiast jeśli przełączymy się na broń automatyczną, no to niestety nie mamy trybu auto, tylko też mamy takie pestkowanie. Natomiast może to być fajne w niektórych grach, które nie mają na przykład przełącznika, tak tutaj alternator w Apexie, nie ma przełącznika na tryb pojedynczego strzału, tylko pruje serią. A dzięki takiemu przyciskowi Double Fire możemy sobie zrobić własny taki dwustrzał. Na przykład R trzysta jeden ma tryb auto, ma także ręczny tryb pojedynczego strzału. I teraz na trybie pojedynczego strzału możemy mieć dwustrzał, a na trybie auto wygląda to tak. Tu i tu są dwa strzały, natomiast zauważcie, że w trybie pojedynczego strzału jest to jakby troszkę wolniejsze. W trybie auto wydaje się te dwa pociski wypluwać po prostu szybciej, więc taka ciekawostka, ale wiecie już, jak to działa w praktyce. Powiem Wam jeszcze co do tego, ile ta myszka wytrzymuje na jednym ładowaniu. Powiem Wam, że ja już używam ponad tydzień codziennie, po około trzy godziny dziennie, czyli plus minus jakieś dwadzieścia pięć godzin na pewno jest na tej myszce już zrobione i ta myszka cały czas działa na jednym ładowaniu. Tak więc tutaj całkiem przyzwoity wynik jak na tak niedrogiego gryzonia, który jednocześnie ma dość jasne diody, jest ich też naprawdę sporo. Więc myszka kolorowa, pięćset herców próbkowania, sensor, który daje radę przy niższych wartościach D P I. Nie będzie to oczywiście myszka do najbardziej wymagających graczy, do najszybszych gier, ale i tak sprawdziła się tutaj troszeczkę lepiej niż bym oczekiwał. Ok, pamiętajcie, że aktualne ceny tej myszki możecie w każdej chwili sprawdzić w opisie filmu. No i powiem Wam, że ta myszka idealna nie jest, ponieważ kilka rzeczy mogło być tutaj zrobione lepiej i na pewno nie jest to gryzoń dla najbardziej wymagających graczy do najszybszych gier, ale z drugiej strony jest to myszka tania, o sensorze, który po prostu w grach daje radę, oczywiście w tych mniej wymagających, dlatego ta myszka wytrzymuje dość długo na jednym ładowaniu, więc w tej cenie myślę, że naprawdę nie ma co wybrzydzać, ponieważ takie bezprzewodówki już o półkę wyżej zaczynają się od około stu pięćdziesięciu złotych, więc jakby nie było dwa razy tyle. Ja tutaj doskonale wiem, że nie każdy gracz ma taki budżet, ilość pieniędzy, jaką każdy z Was może przeznaczyć na zakup sprzętu komputerowego, bywa bardzo różna. Nie każdy może sobie pozwolić na myszkę za sto pięćdziesiąt czy dwieście pięćdziesiąt złotych. Tak więc tutaj alternatywa jest całkiem ciekawa w postaci takiej właśnie myszki. No i zbliżamy się do końca. Jeśli ten film Wam się spodobał, a nie subskrybujecie jeszcze mojego kanału, no to zachęcam do kliknięcia przycisku subskrybuj. Na kanale ponad dwa i pół tysiąca filmów, więc jest co oglądać i ciągle powstają nowe. Pozdrawiam także moich stałych widzów, dzięki za to, że jesteście. No i na dzisiaj to wszystko, trzymajcie się.